Cześć dziewczyny! Chyba każda z nas pamięta swoje piersi sprzed ciąży, że były większe, jędrniejsze, bardziej postawione, okrąglejsze, a teraz po ciąży są obwisłe, wyssane, mniejsze, po prostu wyglądają inaczej. Ale nie martw się, możemy wszystko oszukać i zatuszować poprzez zastosowanie odpowiedniej bielizny korygującej. Dzięki odpowiedniemu dobranemu stanikowi sprawisz, że Twoje piersi będą bardziej wypukłe, będą podniesione. Natomiast poprzez zmianę swojej postawy ciała, czyli otwarcie klatki piersiowej, wzmocnienie pleców, które są osłabione po ciąży, sprawimy, że lekko podniosą się do góry. Zaproponuję Ci zestaw ćwiczeń na klatkę piersiową i wzmocnienie pleców. Pierwsze ćwiczenie. Ręce podnosimy, łokcie na zewnątrz, na wysokości linii barków i zaciskamy mocno piłeczkę z wydechem. Wydech, wydech. Możesz zamiast piłeczek zastosować butelkę wody mineralnej albo hantelki. Ważne, żeby było jakieś obciążenie. Wydech, wydech, wydech. Powtórz około 15-20 razy. Kolejne ćwiczenie wykonujemy. Wdech i z wydechem ściągamy piłeczki do linii klatki piersiowej. Jeszcze raz. Wdech i wydech. To ćwiczenie również powtórz około 20 razy. Kolejne ćwiczenie. Ręce odwodzimy do boku, kąt prosty między przedramieniem a ramieniem i z wydechem ściągamy ręce do klatki piersiowej. Wydech. Wydech. Podobne ćwiczenie. Uginamy się, tułów ugięty i uwaga, odwodzimy. Z wydechem, plecy są proste, brzuch jest lekko zassany, z wydechem. Góra, dół, góra, dół. Podnosimy ręce lekko zgięte do linii barków, wzmacniamy plecy. Do ostatniego ćwiczenia będziesz potrzebowała ścianę, żeby wykonać pompkę, albo możesz ją wykonać na podłodze. Jeżeli chcesz wykorzystać ścianę, to stań około metra od ściany, podciągnij miednicę pod siebie i z wydechem zbliżamy klatkę do ściany. Ten zestaw ćwiczeń wykonuj minimum 3-4 razy w tygodniu. Ilość powtórzeń każdego ćwiczenia około 20-30 razy. Efekty na pewno będą widoczne już po miesiącu. Oczywiście bez prawidłowej postawy ciała, czyli klatki otwartej, wzmocnionego kręgosłupa, Twoje piersi nadal będą obwisłe, więc wystarczy na początek tylko skorygować postawę, otworzyć klatkę, a już optycznie Twój biust się podniesie.